Przed Tobą medytacja, która ma moc, by zmienić Twoje życie. Dzięki tej medytacji odkryjesz swoją wewnętrzną zdolność do świadomego wpływu na to, co Cię otacza. Po zakończeniu tej praktyki zauważysz, że wszystko, co potrzebne do zmian, masz w sobie, a ja pomogę Ci to odkryć. Za chwilę weźmiesz swój medytacyjny wdech, ale pozwól, że wytłumaczę Ci, dlaczego masz wrażenie, że przyciągasz negatywne sytuacje. Twoje myśli wpływają na to, jak widzisz świat. To z kolei wpływa na twoje działania. Działania kreują twoje codzienne nawyki. Nawyki składają się na twój charakter, który tworzy twoje życie, relacje z bliskimi i samym sobą. Zobacz, jak z pozoru mała rzecz, jaką jest pojedyncza myśl, wywiera wpływ na całą twoją rzeczywistość. Krople wody, choć wydają się nieznaczące, potrafią wyżłobić skałę, gdy kapią na nią odpowiednio długo. Jeśli twoje myśli będą pełne strachu, żalu czy złości, twoja uwaga będzie skupiona na tych emocjach, a twoje działania będą zmierzały w ich kierunku. W tym przypadku to, co myślimy o sobie lub o konkretnych sytuacjach, będzie działało jak mapa i kompas. Jeśli wybierzemy złą mapę, nie dojedziemy tam, gdzie chcemy, lecz tam, gdzie prowadzą nas błędne przekonania. Zawsze idziemy w stronę, w którą patrzymy. Codziennie spotykają nas różne sytuacje. Mamy w zwyczaju określać je jako negatywne lub pozytywne. Chciałbym, byś od dziś patrzył, patrzyła na nie jak na te, które masz wpływ i na te, na które nie masz wpływu. Te pierwsze są w twoim kręgu wpływu. Masz moc, by je zmienić. To na przykład twoje postrzeganie siebie, to jak reagujesz na problemy lub jak spędzasz swój wolny czas. Te drugie pochodzą z twojego kręgu zainteresowania. Być może mają dla ciebie duże znaczenie, ale zupełnie nie możesz ich kontrolować. To są na przykład zachowania innych osób wobec ciebie. Pomyśl, ile energii poświęcasz tym sprawom. Czy warto? Jak bardzo męczy cię ten ciężar? Często to ślepa uliczka, w której tylko marnujemy swój czas.
W tej medytacji wspólnie odpuścimy wszystkie trudne myśli i wydarzenia. Pierwszym krokiem do uwolnienia się od spraw będących jedynie ciężarem jest ich zupełna akceptacja. To trudne. Doskonale zdaję sobie z tego sprawę, ale w stanie medytacji jest to dużo łatwiejsze. Zacznijmy. Tę medytację możesz odbyć w pozycji leżącej na plecach lub siedzącej z prostymi plecami. Tak, jak ci wygodnie. Ręce oprzyj na kolanach lub połóż na klatce piersiowej, w okolicy serca. Zamknij oczy. Weź spokojny wdech nosem i powoli wypuść powietrze ustami lub nosem. Z każdym kolejnym oddechem postaraj się, by twój wydech był nieco dłuższy, ale wciąż komfortowy. Oddychaj w ten sposób i pozwól sobie na tę chwilę wyciszenia.
Jeśli pochłonęły cię myśli, to w porządku. Pozwól im odpłynąć i wróć do oddechu. Myśli w naturalny sposób będą cię pochłaniać, ale nie musisz się w nie angażować. Jeśli się pojawią, po prostu z powrotem skup się na oddechu. Pomyśl, kiedy czujesz się dobrze. Co lubisz? Co przynosi ci radość? Czym lubisz się otaczać? To może być miejsce, jakaś konkretna sytuacja lub ludzie. Ty wiesz najlepiej, co to. Przywołaj sobie ten obraz. Odtwórz w myśli jak najwięcej szczegółów. Jakie zapachy czujesz? Jakie dźwięki słyszysz? Co widzisz? Jaka jest temperatura? Czy coś dotykasz? Co robisz? Jak się poruszasz? Czy coś mówisz? Dam ci czas, a ty po prostu bądź. Obserwuj tę sytuację tak, jakby była naprawdę.
Jak twoje ciało reaguje na te pozytywne wydarzenia? Jak się czujesz z tymi emocjami? Czy doświadczasz spokoju? Wewnętrznego uśmiechu? Cokolwiek czujesz, przyjmij to. Teraz powróć do swojego ciała. Poczuj jego ciężar. Czy jest dziś lekkie, czy ciężkie? Napięte, czy może rozluźnione? Poczuj, jak dotyka podłoża. Jakie sytuacje są dla ciebie ciężarem? Czy jakieś myśli ci nie dają spokoju? Czy męczy cię coś, co nie możesz zmienić? Pomyśl, co to jest. Teraz możesz powiedzieć na głos lub w myślach. Odpuszczam to. Nazwij tę rzecz. Chcę, byś za każdym razem nazywał, nazywała, co odpuszczasz. Powiedz jeszcze raz w myślach lub na głos. Dbam o siebie, więc odpuszczam. Nazwij tę rzecz, którą odpuszczasz. Akceptuję, że nie mam wpływu na. Dlatego pozwalam sobie odpuścić. Czuję się lepiej, gdy odpuszczam. Nie muszę więcej myśleć o.
Dziś wybieram radość i wdzięczność. Dziś wybieram spokój i szczęście. Pozwól tym słowom pozostać w Twoim umyśle. Od teraz, gdy pojawią się niepotrzebne myśli, gdy zacznie dręczyć cię coś, na co nie masz wpływu, możesz zdecydować, o czym chcesz myśleć, jak chcesz się czuć. Możesz wybrać świadome odpuszczenie, jeśli tego chcesz. Teraz rozluźnij ramiona. Rozluźnij czoło i żuchwę. Weź głębszy niż zwykle oddech i bardzo rozluźniający wydech. Niech Twoje ciało swobodnie opadnie. Podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę, za to, że czynisz swoje życie lepszym. Zasubskrybuj mój kanał, by nie ominęły Cię nowe medytacje. Miłego dnia i do usłyszenia.